Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo kolejna motocyklowa nowość właśnie do, dołącza do naszej oferty. E, no i jest to nic innego jak Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, czyli ten bardzo fajny miejski zawodnik. E, no chyba tego modelu nie trzeba u nas przedstawiać, bo faktycznie staram się, żeby zawsze jakiś M T u nas w ofercie był, ale ten jest naprawdę fajny, bo dwa tysiące piętnasty rok, ale już wyposażony w system A B S na oba koła, akcesoryjny układ wydechowy, e, motocykl w oryginalnych e, wszystkich owiewkach. No i myślę, że z fajnym przebiegiem, bo trzydzieści i pół tysiąca na motocykl, który ma dziewięć lat. Uważam, że to jest całkiem fajny przebieg, przygotowany przez nas do sezonu. Jeżeli szukasz właśnie czegoś takiego, to usiądź sobie wygodnie, a ja przedstawię Ci troszeczkę więcej informacji na temat tego M T K. Z nami Yamaha M T sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące piętnastego roku. No i tutaj na start od razu ciekawostka, słuchajcie, M T ki w ogóle w takiej wersji wychodziły między dwa tysiące czternastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. I to, co jest ciekawe, to to, że systemy A B S pojawiały się dopiero od dwa tysiące piętnastego roku w tych motocyklach. Do siedemnastego były opcjonalne. Co to znaczy? To znaczy to, że, nie, że mm, można było sobie go dobrać bądź nie dobrać. No i takim oto sposobem parę modeli, które macie w internecie, przykładowo tak samo wyglądających z tego samego roku, mogą A B S mieć, a inne mogą tego A B S-u nie mieć, mimo że wyglądają z zewnątrz bardzo podobnie. Ten motocykl już ten system A B S na oba koła jest zaopatrzony. Czy to jest niezbędne? No, moim zdaniem nie. Przy tej pojemności ten A B S wcale nie wiadomo czego nam tutaj nie poprawia, ale no, dla tych, którzy zaczynają przygodę z motocyklami, na pewno jeżeli jakiś dodatkowy system hamowania jest, no to nie zaszkodzi. Dla tych, którzy pewnie jeżdżą stricte w słoneczną, ładną pogodę, w weekendową porą, no to podejrzewam, że w ogóle nie odczują różnicy, ale dla tych, którzy faktycznie jeżdżą przykładowo do pracy czy do szkoły i przykładowo rano świeci słońce, a jak wracają, to już pada deszcz, no to wtedy ten system A B S na pewno pomaga. Jednak ta, ta, ta droga hamowania z systemem A B S będzie dużo krótsza. No tak oprócz tego bardzo fajny motocykl, z tego względu, że tu macie naprawdę dużą bryłę motocykla i mimo, że to jest sto dwadzieścia pięć, no to powiem Wam szczerze, na żywo wcale ten motocykl tak się nie zdradza, czyli na pierwszy rzut oka nikt Wam nie powie, że jeździcie sobie sto dwadzieścia pięć, bo to jest naprawdę duży sprzęt. Jakbyśmy postawili obok Yamaha M T zero siedem chociażby, czyli jej po prostu starszą siostrę, no to wcale nie będzie takiej przepaści, że o, ten jest malutki, ten jest duży. To jest po prostu kawał sprzętu. No i przyznam szczerze, taki dorosły chłopak nawet jak sobie na to siądzie, no to wciąż wygląda się jak na motocyklu i jest też takie wrażenie, że, że się jedzie motocyklem, czy, czy nie takim skuterkiem, komarkiem, bo faktycznie jak ja sobie tutaj siedzę, no to raz, że wysokość jest na tyle wysoka, że, że nawet bym powiedział, że na, na palcach stoję w jednej i po drugiej stronie, ale całkiem wygodna pozycja. Widerzyczek jest troszeczkę pochylony, ale też nie jakoś bardzo, więc na pewno ta pozycja jest taka jak w takim typowym nakedzie i bym bardzo ją tak jakby o, oznaczył jako wygodną. No więc tu myślę, że na pewno na plus. No i w ogóle no Myślę, że i z zewnątrz fajnie to wygląda. No i na, przy standardowym układzie wydechowym ten dźwięk może nie byłby jakiś specjalny, ale tak jak w tym przypadku macie zainstalowany cały akcesoryjny układ wydechowy Miwa, czyli ten tłumik jest po prostu sportowy w cudzysłowie, no to ten motocykl nawet po zapaleniu wcale ten czar nie pryska, bo on wciąż pracuje fajnie, wciąż pracuje tak basowo, więc znowu no, podbija to troszeczkę tą frajdę z jazdy, mimo że jest to pojemność sto dwadzieścia pięć. No ale dobra, coś konkretnie od, odnośnie już samego modelu. dwa tysiące piętnasty rok. Motocykl z przebiegiem trzydzieści i pół tysiąca kilometrów, co, no słuchajcie, jak na dziewięć lat, no bo ten motocykl po P S L u już jest dziewięcioletni, no to wcale myślę, że nie jest tak dużo, no mówmy się, pewnie fajnie by miał piętnaście, ale trzeba też troszeczkę zejść na ziemię. Staram się zawsze już troszeczkę też przełamywać tą barierę sprowadzania tych motocykli, no nie, nie tylko tych takich naprawdę z przebiegiem dwadzieścia, który pewnie byłby trochę droższy, no bo te trzydzieści tysięcy to naprawdę nie jest dużo, uważam, że śmiało można taki motocykl nabyć, tak jak tutaj trzydzieści tysięcy, ale oryginalny silnik na fabrycznych uszczelkach, nikt tam się jeszcze nie grzebał, nie kombinował. Tym bardziej to jest w ogóle przebieg oryginalny, no bo to jest cała, cała jakby w tym sęk, no bo jeżeli jest trzydzieści oryginalnego, no to jeszcze się nie ma co martwić. Gorzej jakby to było trzydzieści, a w pamięci kolejne trzydzieści, no to wtedy można się niepokoić. W tym przypadku ja Wam przebieg napiszę na fakturze, więc jesteśmy tego w stu procentach pewni, bierzemy to na klatę, nie ma, że jest inaczej. No i co dodatkowo, to jest motocykl, który jest, każdy element na tym motocyklu plastikowy jest fabryczny od nowości, czyli od tylnego zadupka idąc, poprzedni błotnik, wszystko jest w serii, z fabrycznymi naklejkami i tak dalej, więc tutaj też nikt się nie, nie, nie bawił, nie kombinował. No i myślę, że wygląda fajnie. Myślę, obchodząc go dookoła, e, tak naprawdę no, ciężko się do czegoś będzie bardzo przyczepić. Myślę, że jest taki całkiem estetyczny, jak na dziewięć lat wciąż potwierd-, po, jakby podbijam. No jakieś tam drobne takie jak ryski, czy tam tutaj mały odprysk, e, czy tam o tutaj na naklejkach kawałek tej naklejki tutaj się wyłamało. E, no ale to i tak bym ocenił to jako taki, e, taki detal, no bo tak reszta motocykla prezentuje się fajnie i myślę, że e, po prostu no jadąc takim motocyklem do klienta, po prostu Wam się ta maszyna spodoba. No a przede wszystkim my dostarczamy Wam razem z motocyklem taką książkę serwisową, na której będzie wpisany serwis, jaki zrobiliśmy przy tym motocyklu. E, może nie był taki duży serwis, ale oczywiście serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku zalany Motulem dziesięć W czterdzieści, nowy filtr oleju oczywiście, nowa świeca, sprawdziliśmy filtr powietrza, który był praktycznie nówka, więc, więc go zostawiliśmy. No a reszta podzespołów moim zdaniem w porządku. Opona z tyłu, z przodu jeszcze spoko, tarcza z przodu, z tyłu z klockami git, e, zawieszenie suche, zestaw napędowy w porządku, e, sam silnik chodzi ładnie, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotów, e, zaworów nie słychać, więc myślę, że bez wkładu e, moim zdaniem na teraz. No i przede wszystkim prosty i bezpieczny, czyli możecie śmiało wyjechać sobie w podróż, puścić kierownicę i ten motocykl będzie jechał tak, jak jechać powinien. My do motocykla oczywiście, słuchajcie, robimy dla Was kompletną dokumentację do rejestracji, czyli po zakupie jedziecie już prosto do wydziału, robicie rejestrację, e, kosztuje to Was całe sto dwadzieścia złotych, po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Czyli nie płacicie już żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki, nic już nie ma. Ja wystawiam fakturę, więc tej skarbówki z tego względu też się nie płaci. No więc całkowity koszt sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie Myślę, że to nie jest dużo, z racji, że my robimy badanie techniczne, to was, Wam już jakby tej roboty jest mniej. No i słuchajcie, klucz tu jest taki, że oczywiście zapraszam Was do nas do Żardowa. Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, poznamy, poznamy się, będziecie mogli sobie usiąść na ten motocykl, przymierzyć się do niego, nawet nim przejechać, więc jak najbardziej Was zapraszam. Ale nie ukrywam, że, że tak powiem, wyszliśmy do Was z inicjatywą i już myślę, że od tego roku to już jest to takie dziewięćdziesiąt procent sprzedaży, że my Wam te motocykle po prostu dostarczamy pod dom i Wy możecie sobie zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem, w ogóle z niego nie wychodząc, a zrobicie to tylko wykonując do nas telefon, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiego M T K przez telefon szybko wycenimy. No i tak na dobrą sprawę Wy z góry możecie zapłacić tylko za sam transport, czyli sam ten odcinek pieniędzy za sam transport motocykla pod Wasz dom. My do Was przyjedziemy i przyjedzie to ktoś od nas, czyli nie żaden kurier, tylko my do Was przyjedziemy fizycznie, pogadamy sobie na miejscu, znowu ocenicie ten motocykl i tak dalej. Jeżeli Wam się będzie podobał, to dopiero wtedy za niego płacicie. Jeżeli nie, no to straciliście tylko sam koszt naszego przyjazdu, co myślę, że wcale nie jest jakąś dużą kwotą, bo nie staram, staramy się nie marżować tego transportu. No i też jest to w miarę uczciwe w obie strony, no bo ani wy nie kupujecie kota w worku, czyli całej kwoty nie płacicie, no ani my no też nie, jakby nie, nie, nie jedziemy na marne, no bo zawsze ta opłata transportowa jest pokryta. No więc myślę, że to jest całkiem fajne rozwiązanie. No i też nas troszeczkę obliguje do tego, żeby nie wozić wam jakichś takich trupów, składaków z krzywą ramą i zajechanym silnikiem, no bo to by po prostu nie miało sensu i byśmy nie zarobili na chleb, a tak całkiem fajnie się to kręci, coraz większa to ilość motocykli w naszym salonie się pojawia, więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto. E, moim zdaniem tak, ale jakby to już zostawiam dla Was. W razie W możecie się do nas podbić, e, potwierdzić sobie na żywo to, co Wam mówimy. Też jest taka możliwość. Dwa kluczyki oczywiście do motocykla, do tego oczywiście jeszcze oryginalna książka serwisowa plus homologacja na układ wydechowy, co też jest ważne, bo oczywiście wydech macie e, dedykowany do M T K, czyli to jest kompletny układ wydechowy od początku do końca, z tą wkładką wygłuszającą, czyli z tym tak zwanym D B killerem, czyli to jest ta tak zwana zwężka na końcu tłumika, która powoduje, że ten motocykl, tak jak teraz go zapalę, no to on oczywiście będzie pracował trochę bardziej basowo niż oryginalny, ale nie będzie też jakiś taki, nie wiem, przegłośny, nie wiadomo co. Ale jeżeli to dla Was będzie za mało, no to wystarczy wyjąć tą wkładkę i wtedy ten motocykl już nabierze takiego bardzo mocnego basu, no i brzmiało to będzie zupełnie inaczej. Ale z tą wkładką spełnia normy decybeli i tak dalej, więc dla bezpieczeństwa zawsze sobie możecie ją wozić pod siedzeniem i na tak naprawdę w pięć minut go wyjąć, bądź w pięć minut go wsadzić z powrotem. Przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, klikamy sobie zapłon i nam się tutaj już pokazuje praca czteroosobowego silnika. No i sami przyznajcie, że no tutaj oczywiście idzie echo, więc podejrzewam, że jakość tego nagrania, tego dźwięku nie jest jakaś rewelacyjna, ale już na pewno będzie słychać różnicę względem oryginalnego. No taki troszeczkę bardziej dorosły, ale myślę, że wstydu nie ma.
Więc już ten dźwięk nie jest taki, jak się kojarzy z jakimiś pięćdziesiątkami, nie jest to dwusuw, tylko chodzi tak fajnie basowo. No i myślę, że robi tę robotę, no. Oświetlenie to wszystko sprawdzone, więc nie macie się o to, o co, o co tutaj martwić. Wszystko z kalachą. Jeżeli chcielibyście mieć ten motocykl u siebie w garażu, łapcie za komórę, jestem po drugiej stronie. Odpowiem Wam na wszystkie Wasze nurtujące pytania. No i jestem pewien, że niedługo widzimy się albo u nas w salonie, albo u Was pod domem. Lewa w górę, kochani. Do zobaczenia na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!